Witam was wszystkich gorąco i serdecznie z tej strony TheDiabelxFifa i zapraszam na pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w FIFA 13 tryb kariery Wigan Athletic. Zapraszam. Więc trudność meczu legendarny, 5 minut długość połowy, dyscyplina finansowa luźna, 85%, waluta euro, używane składy, dodajemy pobierz najnowsze. Aktualnie nie jest dostępna żadna nowa aktualizacja, twoje składy są aktualne, to świetnie. No jakie by sobie tu dać? Damy jakieś, może angielskie. John McDonald niech będzie. Narodowość Anglia. Koszula i krawat damy. Garnitur szary. Karnacja jasna. Sylwetka szeroka. Niech będzie. I zaczynamy. Mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu. Dobrze, zapisujemy na nowy plik. Kariera Wigan Athletic. O, literówka. Okej, świetnie. No zaczynamy. No, najpierw oględziny składu. Na bramce Ali Alapsi, bramkarz narodowości, bramkarz z Omanu, styl interwencji akrobatyczny, dobry bramkarz na prawej obronie, jako nominalny środkowy obrońca Emerson Boyce. No proszę. Będziemy musieli zakupić najwidoczniej prawego obrońcę. Na lewej obronie Beausejour. No. Szybki obrońca Minor Figueroa, czy jakoś tak to się czyta. Gary Caldwell, 30-letni napastnik, obrońca środkowy ze Szkocji. Trochę niski jak na obrońcę. Też będziemy musieli się postarać o jakiegoś nowego. O, Ivan Ramis na pewno. Młodszy jest. Tutaj trochę pozmieniamy może. Sean Maloney sobie wejdzie za MacArthur'a. Na lewe skrzydło też trzeba będzie kogoś kupić. Aruna Kona oczywiście jako napastnik. Jordi Gomez, Espinoza. Espinoza za Bena Watsona. Dobry też. Espinoza jest z Hondurasu. Naprawdę dobry pomocnik. Kiedyś grałem Wigan i naprawdę spisywał się jak na swoje umiejętności. Alcoraz. To nie Gary Caldwell, jego trzeba będzie sprzedać, bo już mu będzie spadał tylko overall, bo często u nas nie będzie grał. To na pewno trochę ławka taka niezbyt dobra, ale czego się spodziewać po takim klubie? Już aktualnym spadkowiczu, niestety. Chociaż walczyli pod koniec nawet ładnie.
Nic, jak na razie na lewe skrzydło wyjdzie sobie Beausejour, a tutaj będzie Botman. Dobra. Więc tak, transfery, sprzedaj zawodników. Posegregujemy sobie to jakoś. Na pewno Polit. Mike Polit na listę transferową. Joel wypożyczony. Bodajże z Atletico Madryt, ale nie jestem pewien. Alia Lapsi elegancko. Witam po małym cięciu. Rozpoczynamy dalsze oględziny składu. Tak o, na pewno Mustoł na listę transferową. Botman, no. Tego zostawimy, a tego sprzedamy. Buxton, no też słaby. Tutaj mamy paru środkowych obrońców. Emerson Boyce i Gary Caldwell. Jak na razie na listę transferową. Tutaj jakiś młody. Tego na listę transferową. Ivan Ramis zostaje. Alcaraz również. Jeszcze jeden sezon. Tego sprzedajemy, ten zostaje. Langley. Beausejour oczywiście zostaje. Bingman na sprzedaż. Handlarz. To niech będzie na wypożyczenie. McManaman zostaje. Dicko. No Dicko też niech zostanie, bo mamy trochę mało pieniędzy. Aż tak szaleć nie będziemy. Środkowych pomocników trochę mało, ale niech będzie ten zostaje. Widzę w nim potencjał. Ten również. Czały jakoś on mi nie wygląda na takiego super zawodnika, więc wystawiamy na wypożyczenie. No i napastnika też trzeba będzie zakupić, bo widzę, że tylko Aruna Kone jest jeszcze. Co prawda dobry, 4 gwiazdki słabszej nogi, 4 gwiazdki sztuczek. A nic, dobra, zaczynamy oględziny transferowe. Tak o najpierw, lewy obrońca jakiś taki. Do 27 lat. Maksymalna wartość damy 3 miliony, dużo kasy nie mamy. I zobaczymy. Siqueira. Kombaro. Ten jest ciekawy. Kieran Richardson. 27 lat, mocne rzuty wolne. Średnia tu i średnia tam. Pracowitość. Marcel Jansen. O, Bastian Oczipka. On chyba dopiero dołączył do klubu. Tak jest. Nie kupimy go.
Aleksander Bittner również chyba dołączył. Niestety. Danilo De Ambrosio. Może ustawimy sobie jeszcze, żeby miał tak z 80 szybkości biegu. Takiego wolnego na skrzydłowej obronie to będzie trochę ciężko. Casado. O, ten jest ciekawy. Wyślemy ofertę w wysokości 1 700 000 euro. Może jeszcze Sigieria. Ma ciekawe te statystyki fizyczne. <clears throat> No ale tego już trochę drożej. 3 700. O, nasz polski Niemiec Sebastian Benisz. O, i Martin Olsson. Również możemy wysłać za niego ofertę. Ciekawy zawodnik. Gracz Blackburn Rovers. Teraz prawy obrońca również na podobnych zasadach. Miguel Lopez. O, ciekawy, ciekawy. Ile za niego chcą? Dobra, można spróbować, chociaż będzie trochę ciężko z tą kasą. Emerson Boys i 2 miliony 800. Kogo my tu mamy? Solino. Trochę za niski. Teodor Gebre Selassie. Cicinho. Cicinho, ciekawy zawodnik. A niestety dołączył niedawno do klubu. Fagner. Złożymy ofertę za tego Fagnera, a też dołączył. Szkoda, szkoda. Jonathan. A Jonathan, wszechstronny piłkarz. Tutaj mamy informację od dyrektora, że nie mają wielu zawodników na tę pozycję, ale może się uda. Wellington Silva. Jeszcze pamiętam, był taki jeden z Benfiki, prawy obrońca. Jak na swoje miał chyba tam 70 overall, ale naprawdę świetnie się nim grało. Zaraz tutaj ustawimy filtr. Gdzie to się ustawiało? Aha, tam była liga. Liga to będzie portugalska. To jest. I Benfica. Oczywiście jest. I za niego też możemy wysłać ofertę. Ciekawy zawodnik naprawdę. 1 600 000.
<clears throat> No teraz tak. Pomocnik. Pomocnik nam raczej na razie nie będzie potrzebny. Chociaż tego lewego pomocnika, jeśli by był taki jakiś do wypożyczenia, bo kasy za bardzo nie mamy, a jakiegoś napastnika by się bardziej przydało. A chyba dałem Benfikę tam. Jasne, że tak. Jeszcze raz szukamy. No niezbyt. Niezbyt, niezbyt. No niestety. A jakiś tani? Na liście transferowej zobaczymy. Paulo De Ceglie. No. Matias Campos. De Ceglie mógłby grać na lewej obronie, co? Jest może Emerson Boyce. 2,5 miliona. Próbujemy. Jeszcze napastnik. Tym napastnikiem będzie nie kto inny jak utalentowany 17-letni Francuz Yassine Benzia z Olympiku Lyon. <clears throat> Ten ma akurat status do wypożyczenia, ale można spróbować wykupić. 2 miliony 400 może się zgodzą. No nic, symulujemy dalej. Zaraz dostaniemy pewnie wiadomości, taki jest cel w lidze, zakończ sezon w środku tabeli, myślę, że mi się uda. No tu już może być ciężej w krajowym pucharze, no chyba że będziemy mieli takie szczęście jak w prawdziwym świecie. Wigan trafiało na słabszych rywali, no nie licząc Evertonu. Jakoś doszli do tego finału i finał udało im się wygrać 1-0. FA Cup. No nic, symulujemy dalej. O! No pierwszy raz mam taką sytuację. Wszystkie oferty transferowe przyjęte, świetnie. No to tak o, zaczynamy. Martina Olsona przyjmiemy oczywiście. Kluczowy zawodnik, no a jak? Jedziemy dalej. João Cancelo. Czy Żuła. Coś takiego. 5 lat. Ważny zawodnik. Rozwinie nam się chłopak. Yassine Benzia również przyjęli. Świetnie. Będzie taki zmiennik bardziej. Oczywiście w pierwszym składzie będzie występował Aruna Kone. No i symulujemy dalej. Zobaczymy, jak się sprawy obrócą. Tutaj już nieważne. Juventus niestety nie przyjął naszej oferty. A tutaj sprzedajemy właśnie Mike'a Polita, wiekowego bramkarza 40 lat. Nawet jak na bramkarza to dużo. Ale i tak nie jest najstarszy, jeśli chodzi o ligę angielską, bo najstarszy tutaj to jest Brad Friedel. Jeszcze mniej więcej na równi z panem Mike'iem Politem jest Mike Schwarzer, coś takiego. On występuje w barwach Fulham.
Dobrze, tutaj został sprzedany. Trochę będzie około 2000, może więcej euro na pensję. Dobrze, tutaj Martin Olsson już przyjął naszą ofertę. Cieszymy się z tego bardzo. Mamy 2 miliony 900 jeszcze kupimy João Cancelo. Też przyjął. I za te 1 300 000, co nam zostało, możemy spróbować jakiegoś młodego, lewego pomocnika, może Memphis Depay z PSV. 2 miliony 500. No proszę, proszę. Kogo byśmy mogli im dać w zamian za niego? Gary Caldwell. Może Disco. Spróbujemy Disco i może milion. No 1 300 000. Zmienimy jeszcze tutaj stosunek budżetu na płacę trochę na mniejszy. Będzie więcej pieniędzy. Ile on chciał? 5000. Witam was znowu. Symulujemy dalej. Niedługo będzie pierwszy mecz. Niestety nie przyjęli naszej oferty. No to nic. Ale może zaoferujemy 1 800 000. 3 miliony 400. To wykracza za dużo ponad nasz budżet. Teraz mamy pierwszy mecz. Ale to towarzyskie będę symulował. 0-0 Emerson Boys, czerwona kartka. Ja zapomniałem zmienić zawodników. Tutaj Olson. Okej. Okej. Jest gites. Symulujemy dalej. Mecz ze Sieną na wyjeździe. Przegrany 0-1. Kone kontuzja, naciągnięcie ścięgna. No niestety. Ale za to Yassine Benzia będzie miał szansę się pokazać w następnym meczu. Może coś strzeli.
No Aruna Kone chciałby grać, wybacz mi chłopie. Wejdź sobie z ławki w którymś tam momencie meczu. Mam nadzieję, że chociaż jeden mecz zostanie przez nas wygrany, bo jak na razie mamy bilans jeden remis i jedną porażkę, co nie jest zbyt dobrym prognostykiem na resztę sezonu. No ale zobaczymy. Nancy Wigan 3-0, świetnie, Bosejour dwie brameczki, McManaman jedna brameczka, elegancko. Chyba źle przeczytałem, on nie chciał grać w tym meczu. No niestety, żem zrypał. Później będę przeglądał materiał, to zobaczymy, czy on jest niezdecydowany, czy ja popełniłem błąd. Dobra, mamy 1 sierpień. Zobaczymy sobie, jak rozwijają się nasi zawodnicy. Oczywiście świetny prawy obrońca, polecam wam go. Młody, świetnie się rozwija. Już widzimy, rozwinął się do 66 overall. Martin Olsson, też zakupiony przez nas 74 plus 1 overall. McCarthy 76. McManaman. No, ma trochę statystyki, te resztę piłkarskie, no już trochę gorzej. Yacine Benzia rozwija się powolutku. Na razie jeszcze mu overall nie przyrósł. James MacArthur. Aruna Kone niezadowolony, no. Kaprysy ma, widzimy. No pierwszy mecz ciężki będzie z Chelsea. No na pewno za tyle wam go nie sprzedam. Dajcie 14 milionów, to może się zastanowię. A za taką cenę to wybaczcie, ale niestety. Mamy ofertę za naszego lewego obrońcę, oczywiście przyjmujemy, nie jest nam potrzebny do szczęścia. Również nasz pomocnik Team Show dostał ofertę transferową. Też ją zaakceptujemy. Zbliżamy się powoli do końca tego odcinka. Jeszcze tylko dosymulujemy do pierwszego meczu w lidze, naprawdę ciężkiego. Będzie to sprawdzian do naszej drużyny. Ostateczny. Jeśli chodzi o mnie, pierwszy mój ważny mecz rozegrany przeze mnie. Poziom oczywiście zostaje legendarny. No, widzę, o Butmana się biją, ale jakoś wyjątkowo nie chcemy się odchodzić z naszego klubu. No i jesteśmy już. 19 sierpnia. A ja na razie dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.